Będę testował trójkołową Yamahę Niken. Po dwie lagi na koło, a on jest tutaj. Cyk. Haj tu! W dzisiejszym odcinku coś zupełnie innego niż dotychczas, ponieważ będę testował tą trójkołową Yamahę Niken. Oj tak, tak, co jest niespotykane. W związku z tym dowiecie się po pierwsze, czy jest to motocykl, po drugie, czy idzie na nim przytrzeć kolano i po trzecie, czy można jechać na nim na wheelie. Więc co? Sub, social, wiecie o co chodzi, no i jedziemy. No bo zobaczcie to po pierwsze, co nam się od razu rzuca w oczy, że z przodu są po, jedn- po dwie lagi na koło. Z jednej strony dwie i z drugiej strony dwie. W dodatku są w fajnym niebieskim kolorze, idealnie fitują do tych niebieskich felg, zarówno z przodu, jak i z tyłu. No patrzcie to. W ogóle ja nie mogłem się dopatrzeć, gdzie tu jest wydech, a on jest tutaj. Myślałem, że jak w każdym sporcie będzie gdzieś tutaj wylatywał na tyle. Patrzcie, mamy migacze oczywiście, światła stopu, ale patrzcie na kokpit. Policzymy razem wszystkie przyciski. No to tak, tutaj od tyłu jest menu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć w lewo, dziesięć, jedenaście w prawo, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. osiemnaście przycisków, naprawdę dużo. A jeszcze tutaj jest oczywiście stacyjka, no i tutaj na wielkim wyświetlaczu tutaj jest i tutaj jest, są jeszcze dwa. A tutaj jest, są jeszcze wszystkie kontrolki. Co tutaj jest? Łe kurde, tutaj możecie sobie podładować telefon, tutaj jest wejście dwanaście wolt. Łe kurde, ale zarąbiste. Dobra, zobaczcie sobie, jak wyświetlacz się mieni. Jak się włącza. Cyk. Normalnie jak w jakimś F szesnaście czy coś. Nieźle, nie? Tutaj są kilometry na godzinę, ile jest przejechanych kilometrów. Tutaj są, tutaj jest obrotomierz. Tutaj mamy pokazane, jaki mamy bieg. Jakby ktoś zapomniał. To są mody. O, tutaj jest stan paliwa. Kurde, jest połowa baku, więc <laughs> jak na razie jest bogactwo. No to co, jedziemy Nikenem w trasę. Let's go!
Powiem wam tak, zrobiliśmy już kilkadziesiąt kilometrów i teraz śmiało mogę wam powiedzieć, że to jest motocykl. Czuję się jak na motocyklu. Może nie jest tak mocny jak Super Duke tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt, ale i tak muszę się trzymać, czego bardzo nie lubię, bo jednak sam wolę kierować. Jest to wygodniejsze. A jak ty, tata, się czujesz jako jadąc z plecakiem, że tak powiem?
O, ty jesteś tak lekki, że cię nie czuję, ale za to czuję przód, czyli całe zawieszenie. No ewidentnie jest cięższy, no na pewno nie jest tak zwinny jak zwykły motocykl, ale można nim fajnie jechać.
No, fajnie się jedzie, ale na pewno mocno hamuje.
No, w końcu hamują dwa koła z przodu. Ale jeden fajny bajer to jest to, że gdziekolwiek się nie zatrzymamy, to wszyscy przychodzą go podziwiać, bo to jest taki wynalazek, że...
No, nieźle, nie? Ale fajnie idzie w zakręty. <laughs> Uwaga, no i zakręt. Jeszcze oponki nie są dogrzane. Ło! Tata zrobił przed zakrętem redukcję i dodał gazu. I naprawdę fajnie on odchodzi w zakrętach. No ale wiecie, jak są dwa koła z przodu, to naprawdę jest duża przyczepność z przodu, a tył fajnie lata na boki. Jeśli ktoś tego nie lubi, no to też tego motocyklu nie polubi, ale na pewno dla... Ale to odchodzi! Ale na pewno dla zaawansowanych riderów jest okej. No i zrobiliśmy już trochę kilometrów i szczerze wam powiem tak, na kolano nie udało się zejść.
Aczkolwiek niewiele brakowało.
Tak jak tata mówi, aczkolwiek niewiele brakowało, natomiast podnóżek tutaj od dołu udało się przytrzeć, więc naprawdę to i tak jest sporo, jak na takim klocu, który waży, nie wiem czy dobrze pamiętam, dwieście czterdzieści trzy kilo? Plus dwadzieścia kilogramów w płynach, czyli paliwo, płyny, olej i w ogóle, więc to i tak jest sporo. Na gumę trochę się podnosi, natomiast bez sprzęgła nie da rady.
Czy da radę na gumę? Gazu. Coś tam jest, ale szału nie ma. Na dwójce nie ma siły. No ale dwieście sześćdziesiąt kilo z gazu poderwać nie jest łatwo.
I definitywnie, jak już mówiłem, jest to motocykl. Kolano na pewno idzie przytrzeć, ale nie na drodze, tylko na torze z rozgrzanymi oponami, to na pewno. Uch, no i po bardzo dużej ilości kilometrów dotarliśmy do domu. Jest dobrze. Wróciliśmy właśnie z małego tripa i powiem wam tak, było zarąbiście. Pomimo tego, że jechałem jako plecak, to i tak się świetnie bawiłem. Normalnie jak na motocyklu. A teraz powiem wam takiego małego funfakcika. Yamaha stworzyła ten motocykl dlatego, aby umożliwić na nim jazdę osobom, którzy nie mają prawka na motocykl, tylko i wyłącznie na samochód. Więc jeśli posiadasz prawko na samochód i powyżej osiemnastu lat, to możesz na nim jeździć. Fajne, nie? Taka ciekawostka.